Witam serdecznie! W dzisiejszym filmiku zobaczycie, jak można rozegrać Exotech w taki sposób, żeby dały ci L P. Zacząłem tutaj z Kindred, trafiłem Gragasa, no i mamy dwa kowadełka. Taki mamy region. Kowadełka zawierają dwa komponenty. Tutaj kupujemy wszystko, bo mamy pięć złota, więc czemu nie? Dokładam Nidalkę, ponieważ tutaj jeszcze nie wiem, co będę grał. Gdyby był to spot pod Nitro, to bym się skusił, ponieważ Nitro w obecnym patchu jest całkiem sensowne. Trafiamy różdżkę. No i tutaj w sklepie mamy parę, bo możemy dokupić wajkę, żeby mieć dwie, więc oczywiście kupuję. Wystawiam sobie też Kog'Mawa, albowiem łączy mi się z Kindred. No i obserwuję dalej, co się wydarzy. Dostaję łezkę, dostaję zbroję, dokupuję Poppy, aczkolwiek tutaj mogłem chyba dokupić Rasta. No i tutaj mamy nasze srebrne augmenty. Średnio mi się podobały, więc ostatecznie przerołowałem wszystkie, ale było jeszcze gorzej. Ostatecznie wziąłem augment nada się, ulepszyłem sobie wajkę, ponieważ była w sklepie, i ulepszyłem sobie Nidalkę. Sprzedaję sobie tutaj rzeczy, wziąłem Jaxa, żeby zobaczyć Exotech. No i te dwa pierwsze przedmioty są całkiem sensowne. Otwieram więc kowadełko, biorę zbroję i biorę łuk. Zaczynam tutaj myśleć o Zeri, dlatego też zmontowałem Guinsoo oraz zmontowałem ciernistą zbroję na wajce. Mój stół mimo wszystko jest koślawy, albowiem nie ma synergii z przodu. Zaznaczam sobie egzo póki co, ponieważ no, myślę o tym, myślę o tym. Na czym polega augment, który wziąłem? Polega na tym, że każda jednostka, która nie trzyma przedmiotów na moim stole, ma pięćdziesiąt procent szansy, że przy śmierci zrzuca złoto. Bardzo dobrze gra się ten augment, po prostu nie ubierając nic i robiąc serię przegranych. Ja tutaj mimo wszystko stwierdziłem, że no gdzieś tam dodatkowo to złoto mi pospada i będzie w porządku. W kolejnym sklepie dokupuję Kog'Mawa, dzięki czemu mam dwie sztuki. Dokupuję też Sylasa, który jest obrońcą, także docelowo chciałbym go połączyć z Wajką być może, a Kog'Maw oczywiście może się ulepszyć. Ekonomii tutaj zrobić nie mogę, także po prostu czekam. Jhin też został kupiony głównie z myślą o tych egzotekach, gdyby taka opcja była otwarta. Walczymy sobie z chłopeczkiem w dwa dwa, ale ostatecznie dostajemy w cymbał. Miał przewagę dwójek, miał przewagę synergii, po prostu miał lepszy stół. Kolejny sklep, trafia się Morgana, ale trafia się też Skarner. Skarner łączy się z Kog'Mawem, dlatego jest lepszą opcją na obrońcę niż Sylas. Tutaj sprzedaję Nidalee i zaczynam myśleć o tym, żeby wejść na poziom ekonomiczny dziesięć sztuk złota, albowiem i tak nie mam serii wygranych. Także posprzedawałem nadwyżkę, zostawiam to, co mam teraz na ławce rezerwowych, z nadzieją, że... to znaczy nie wiem, czy z nadzieją, no po prostu jeśli wygram, to dostanę złoto, a jeśli przegram, no to coś sprzedam. Trafiamy Jaxa carry, to troszkę nas niepokoi, albowiem oznacza to, że będziemy kontestowani na egzoteku, czyli gościu też będzie go robił i finalnie tutaj dostajemy w cymbał. Więc jeśli chodzi o przedmioty Exotech, Najważniejszy jest ten przedmiot, który mam na pierwszym slocie. Jest to idealny przedmiot na Zeri, on jest taki żółty. Zresztą zobaczycie go jeszcze. Drugi przedmiot to jest idealny przedmiot na Mordekaisera. Zwiększa mu tarczę, też jest super. Tutaj sobie wziąłem, wziąłem sobie pasek. Natomiast gdyby do tego wszystkiego na Exotech przedmiotach był jeszcze stabilizator pulsu, to Zeri byłaby niesamowicie mocna. W ogóle byłby to idealny spot i wręcz forsowałbym chyba Exotech, ponieważ Zeri dostałaby Guinsoo, stabilizator pulsu i też ten żółty przedmiot. I to po prostu jest kosa. Świetna postać wtedy. Natomiast równie dobrze może dostać dwa razy Guinsoo i żółty przedmiot, albo Guinsoo, żółty przedmiot oraz Gunblade'a, czyli miecz plus różdżkę. A Guinsoo to oczywiście łuk plus różdżka. Także w tym momencie ubrałem dosyć mocno wajkę. No nie mam tutaj serii wygranych, także sam nie wiem, czy dobrze tutaj robię, ale gdzieś tam w środku stwierdzam, że chciałbym tego zdrowia zachować jak najwięcej, przegrywając, ale jednocześnie przegrywając tak minimalnie, żeby jeszcze tutaj pozabijać jak najwięcej jednostek i stąd właśnie to wzmocnienie. Tutaj owocuje to fajną przegraną, ale mam dziewiętnaście sztuk złota, więc sprzedaję Jaxa, żeby mieć dwadzieścia. Czuję też lekki niepokój, ponieważ gościu będzie Jaxa podbierał i boję się, że mi się nie trafi, ale powinien się trafić. Kolejny sklep, dwadzieścia osiem na trzydzieści. Chciałbym dobić ekonomię tutaj. Walczymy na chłopeczka z kowadełkami. Nasza wajka naprawdę mocna, strasznie dużo tankuje, ale okazuje się, że tutaj wygrywamy. I tutaj leży pieniążek, który wypadł mi z augmentu i ja o tym zapomniałem, dlatego tutaj sprzedałem Kog'Mawa. Także to był duży błąd, ponieważ mój augment dobiłby mi ekonomię i tak. W kolejnym sklepie kupuję jeszcze jednego Skarnera. Wystawiam go sobie na stół, ponieważ jest on farmą pieniążków. No i liczę tutaj na to, że uda mi się dobić ekonomię na czterdzieści sztuk złota. Przypominam, że każde dziesięć sztuk złota, które trzymamy, daje nam pasywnie jedną sztukę złota co turę. Znajdujemy tutaj łuk, płaszczyk, zbroję oraz pasek. Niestety ekonomia się wtedy nie dobiła. Kładę sobie łuk na Kindred, robię sobie tutaj Sunfire Cape'a na Wajce. Ogólnie mój zamysł jest prosty. Potrzebuję redukcji leczenia u przeciwników, także taka zbroja Sunfire Cape'ik, pasek plus zbrojka będzie idealna na przyszłość. Kolejny chłopeczek, kolejna potyczka, dostajemy złota troszkę. No wiadomo, tutaj dobrze byłoby już wygrać, ponieważ wygraliśmy poprzednią rundę i ostatecznie po prostu wygrywamy. Także fajnie. No i mogę tutaj sprzedać Jhina, żeby zrobić ekonomię, ale tego nie zrobiłem, ponieważ stwierdziłem, że Jhin chciałbym go mieć. No i tutaj sprawdzamy sobie augmenty, przekręciłem sobie wszystko i ostatecznie wziąłem replikację. Tutaj trafił nam się mieczyk, łuk oraz płaszczyk. Wziąłem mieczyk, ponieważ wiem, że mogę z tego zrobić przedmioty na Jhina. Wiem też, że może to być Shojinka dla Varusa, no i ewentualnie jakiś Gunblade dla Zeri, chociaż tutaj chyba wolałbym zagrać te dwa Rage Blade'y. Myślałem o rozdawaniu płaszczyka dla Skarnerów, ale się wycofałem, ponieważ mam ten augment do robienia złota. No i też niepotrzebnie dałem ten mieczyk na Kog'Mawa, ale mam dwie wygrane z rzędu, więc gdzieś tam liczę na to, że się uda. Trafiam gościa, który ma sto H P, Także szanse maleją. Nasza Wajka tutaj bardzo cięż, ciężko sobie radzi, ale sobie radzi dzielnie. No ale ostatecznie dostajemy w cymbał. Także te nasze, te nasze serie w tej grze no nie są zbyt wybitne, ale ta gra pokazuje, że tak naprawdę nawet grając w ten sposób i tak można dalej wygrać. Dostajemy oczywiście mieczyk zgodnie z replikatorem. No i tutaj wypadałoby coś dołożyć na stół, żeby chociaż tworzyły się pieniążki z augmentu. Dokładam sobie Jhina. Tutaj spotykamy Jaxa Kerry. Na szczęście gościu ma troszkę wolniejsze tempo, ma piąty poziom, roluje tego Jaxa, więc będzie wolniej szedł po ósmy. To daje nam takie okno czasowe, żeby szybko wejść na ósmy oraz znaleźć Zeri przed nim. Tutaj wygrywamy. No i kolejne koło przed nami. Tutaj myślę o tym, żeby dokończyć Rage Blade'a na Zeri i ostatecznie jestem w stanie. Trafia nam się też Mordekaiser, oczywiście kolejny mieczyk się pojawił. Kupiłem Rasta, albowiem uważam, że będzie lepszy niż powtórka Skarnera. Robię sobie tutaj Rage Blade'a i pcham powoli poziom. Oczywiście nie schodząc z pięćdziesięciu sztuk złota, nasze zdrowie jest na wysokim poziomie, nie musimy się jeszcze martwić, więc po prostu idziemy w stronę ósmego. No tutaj finalnie dostajemy w cyba od chłopeczka, także mamy taki zygzak, żadnej serii nie możemy stworzyć tutaj. Kolejny sklep jest Jhin, jest też Cho'Gath. Ja go na początku kupiłem, ale potem zrezygnowałem, stwierdziłem, że szybki ósmy i jazda z chłopeczkami. Ogólnie ten poziom siódmy popchnąłem już teraz i dorzuciłem Mordekaisera, gdyż stwierdziłem, że ten augment do farmienia pieniążków i tak zaraz mi odda pieniążki, będę miał czterdzieści sztuk złota, no i chcę tutaj szybkiego szczupaczka na ósmy walnąć. Tak też się dzieje, dostałem złoto, jeszcze więcej złota i jeszcze więcej złota, albowiem wygrałem tutaj z chłopeczkiem. Neutralka, kolejny Mordekaiser. Mamy też Kog'Mawa, który jest możliwy do ulepszenia, ale stwierdzam, że nie skorzystam z tego, albowiem chcę mocno tutaj popchnąć zaraz level, czyli poziom, także każde złoto się liczy. Dostajemy tutaj łuk, dostajemy łezkę, warusa, piąstkę, różdżkę. No i stwierdzam, że dobra, szczupik, także pcham poziom. Mam dwadzieścia złota i roluję. Troszkę ryzykownie, troszkę może głupio, ale trafiam tutaj Jhina, dwójeczkę, dokładam Warusa, dzięki czemu dostaję ten przedmiot na Zeri idealny, ten żółty. Zdejmuję Rage Blade z Kindred, wrzucam sobie na razie przedmioty na Jhina. Te przedmioty docelowo będą na Zeri, a te przedmioty, które mam mieć na Jhina, wrzucam sobie na Kog'Mawa. Także mamy Shojin oraz Infinity Edge teraz, do tego jeszcze Rage Blade'a. No i liczę na to, że może ten stół teraz będzie na tyle dobry, żeby wygrywać coś. I tutaj wygrywam. Kolejne augmenty, przekręcam lewą stronę, przekręcam, nic mi się nie podoba z lewej, ale stwierdzam, że to co jest z prawej jest spoko. Dlatego biorę, trafiam tutaj Kobuko. Kobuko oczywiście wchodzi na stół, albowiem łączy się z Mordekaiserem. Robimy dziesięć sztuk złota, no i rozdzielamy jednostki tak, aby stały parami. Dlaczego parami? Ponieważ mam taki augment, który mówi, że jeśli stoją parami, to dostają dodatkowe statystyki. Także ogólnie ta kompozycja bardzo lubi dodatkowe przedmioty, jak coś. Mówię tak na przyszłość, żebyście wiedzieli. Trafiamy znowu tego gościa, który ma sto H P. Lecą pieniążki, dużo pieniążków, ale ostatecznie dostajemy dalej w cyba od niego. Także tempo tego gościa cały czas jest o krok przed nami. Kolejny sklep i tutaj trafia nam się Zeri. Także stwierdzam, że oho, sprzedajemy Kog'Mawa. Oczywiście przerzucam przedmioty z Jhina.
Ustawiam parami, Zeri dostaje dwa razy Rage Blade, swój idealny przedmiot, Jhin dostaje pozostałe przedmioty, które robiłem dla niego i dalej zamierzam robić ekonomię, gdyż liczę na to, że ten stół i tak jest wystarczający właśnie, żeby troszkę tej ekonomii podrobić. Ewentualnie godzę się na to, żeby zapłacić zdrowiem za pieniążki, żeby w przyszłości móc wzmocnić stół. Kolejna walka, tym razem Rengar. Zeri się tutaj odpala, no ale Zeri zamiast uciekać przed Rengarem, to idzie pod niego. Na szczęście i tak wygrywamy, ale spokojnie, Zeri jeszcze pokaże, że bardzo kocha Rengara. Kolejne koło. No i w tej kompozycji trzeba, trzeba pamiętać, żeby robić naprawdę mocny front. Także dwa ubrane tanki to jest spoko sprawa, ja tutaj biorę Mordekaisera, bo wiem, że mi się ulepszy. Autuję. No i gościu od Jaxa trafił jedną Zeri, ale to nas jeszcze nie smuci. No i skoro Mordekaiser ma drugi poziom, to chcę go ubrać. Chwilowo kładę na Kobuko Even Shroud, czyli przedmiot do penetracji obrażeń fizycznych, który docelowo mi się bardzo przyda. Okej, tutaj jeszcze nie zdecydowałem się przerzucić przedmiotów na Mordekaisera, uważam, że to jest błąd, ale może dlatego tak zrobiłem, że nie mam po prostu zamiennika na front. No i proszę, Jax carry, rozpędzamy się. Zeri się rozpędza i co? I idzie pod Jaxa prosto. Ja nie wiem, ona naprawdę lubi takie rzeczy. Poszła, przytuliła się do Jaxa i padła. No cóż, także tutaj w cymbał. Kolejny sklep, mamy Jaxa wreszcie, zamieniam za Skarnera, dostaję przedmiot na Mordekaisera, w tym momencie wręcz chcę go ubrać. Sprzedaję więc Wajkę, dokupuję Gragasa, troszkę się przestawiam, daję Mordekaiserowi ten przedmiot, ciernistą zbroję oraz Redemption. No a Sunfire ląduje na Kobuko. Oczywiście zamiast Kobuko widzę tutaj też Sejuani. Sejuani wręcz w ogóle chciałbym mieć w tym teamie, ponieważ robi bardzo ważne ceceki. Natomiast tutaj z chłopeczkiem wygrywamy. Neutralka, trafiamy Sejuani, także widać, że gierka chce nam dać tych egzoteków. Sprzedajemy Gragasa. Nie, przepraszam, nie sprzedałem Gragasa, zdjąłem Jaxa po prostu na razie i dołożyłem Gragasa, ponieważ całej drużynie daje zdrowie. Natomiast przyszłościowo, jak już trafimy na Fury, to chcielibyśmy grać siedem Exotech. Trafiamy jakieś mieczyki, trafiamy dwa przedmioty, które będą się przekręcać. Mają taką żółtą ramkę, warto zwracać na to uwagę. Tutaj kolejna Zeri, kręcę sobie trochę, zbieram Mordekaisery, no i Zeri się ulepsza. Także w tym momencie przestaję kręcić, biorę zbroję, ponieważ z łezką mogę zrobić bardzo ważny przedmiot. Łezka plus zbroja daje dużo szybszą aktywację umiejętności na froncie, czyli albo Kobuko się szybciej odpali, albo docelowo Sejuani. Varusowi dałem tutaj jeszcze mieczyk, no chciałbym już tutaj wygrywać. Z tego przekręcającego się przedmiotu liczę na łezkę. No i proszę Państwa, tutaj niestety dostajemy w cymbał od M F-ki. Także trzydzieści dziewięć punktów zdrowia, trzydzieści osiem ekonomii, ładnie się zgrało. Kolejny sklep, nie ma nic. Łuk nam się wyrolował, także tutaj po prostu jeszcze czekam i obserwuję, jak to wszystko wygląda, w jakiej jestem sytuacji względem lobby. Przestawiłem sobie Zeri na prawo. No i zobaczmy, Anima Squad. Zeri się oczywiście rozpędza. Nasz Mordekaiser dzielnie tutaj próbuje to utrzymać. Pieniążki lecą, ale niestety jesteśmy miażdżeni. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy za słaby stół. Także poziom dziewiąty odpada, musimy ten stół wzmocnić. Więc zaczynamy kręcić, ulepszamy Varusa, ulepszamy Jaxa, zbieramy sobie jakąś sianeczkę, fioletowe rzeczy, żeby nam się trafiło to, co chcemy. Ulepszamy Mordekaisera, znajdujemy Kobuko, znajdujemy Sejuani, sprzedajemy czwóreczki, żeby kręcić dalej, ulepszamy Sejuani. Że w tym momencie mamy kolejnego fajnego fronciarza, ale dalej nie mamy Naafiri, więc potrzebujemy ją znaleźć. Natomiast nasza Sejuani odpala już naszego ulta, także fajnie tutaj dodaje nas, naszą siłę do stołu, co ostatecznie sprawia, że jesteśmy w stanie wygrać z chłopeczkiem. Natomiast dalej chcemy znaleźć Naafiri, tymczasem kolejne kółeczko. Oczywiście interesują mnie przedmioty na front, ponieważ Zeri potrzebuje czasu, żeby się rozkręcić. Niestety zostają zabrane, także biorę sobie Rageblade'a oraz Zaka, czyli pięć sztuk złota oraz aktywator dla Varusa. Aktywator mam na myśli przedmiot, który przyspieszy jego używanie umiejętności. Sprzedajemy Zaka, no i szukamy. Jest Naafiri od razu. Także zmieniamy sobie teraz na siedem Exotech, ale Kobuko nie sprzedaję, ponieważ Kobuko dodam na dziewiątym poziomie. Także ubieram sobie Sejuani. Przede wszystkim najważniejsze, żeby miała tę zbroję z łezki plus zbroi, ponieważ wtedy będzie szybciej ultować, a chcemy, żeby ultowała dwa razy na grę chociażby. Robię przedmioty na Varusie, no i w tym momencie liczę na to, że mój stół jest stabilny na ten stage. Sejuani ładnie się ustawiła przy Ziggsie, puściła pierwszego ulta, zestunowała, no i proszę Państwa, jest podrzucona teraz, ale puszcza drugiego ulta. I właśnie o to chodzi, żeby ta Sejuani dwa razy zultowała. Gdyby tak się nie stało, to teraz Zeri by wszystkiego nie wycięła. Także ostatecznie wygrywamy z chłopeczkiem, który nas wcześniej bił. No i zaczynamy budować ekonomię i myśleć o poziomie dziewiątym, żeby dorzucić Kobuko. Kolejny przeciwnik, tym razem Anima Squad, ale nasz front jest naprawdę całkiem solidny. Seju się ładnie odpala, Mordekaiser jest bardzo wytrzymały, dwa ulty na turę, znaczy na walkę i proszę bardzo, wygrywamy. Neutralka. Tutaj dobijamy sobie ekonomię po prostu, w kowadle znajdujemy plemienną zbroję, także mamy jeszcze więcej tankowości. Wbijamy poziom dziewiąty, dokładamy, przepraszam, najpierw rolujemy i znajdujemy Kobuko level dwa. Sprzedaję Mordekaisera, bo chcę tutaj szybko wyeliminować chłopeczków. Dokładam Kobuko, przekładam oczywiście przedmioty na niego z Jaxa. No i teraz muszę się ustawiać tak, żeby te ceceki od frontu siadały tam, gdzie bym chciał. Teraz Sejuani stoi blisko Jinx level trzy, także leci w nią ulcik. No niestety tutaj nie sięga, więc musiałbym ustawić się bardziej z lewej, ale będę miał nauczkę na przyszłość. Tymczasem nasz stół jest tak silny, że wygrywamy z chłopeczkiem i tak eliminujemy go. W ten oto sposób trafiamy do top cztery. No i tak naprawdę co my możemy więcej zrobić? Możemy ulepszyć Naafiri, ale to nie jest jakiś bardzo duży upgrade. Także ten stół tutaj już jest stołem finalnym na poziom dziewiąty. Na poziomie dziesiątym dodałbym po prostu Cyberbossa, żeby Kobuko był jeszcze silniejszy. Zostawiam sobie Seju, żeby łapała narożniki. No i proszę bardzo, spójrzmy na te zaje. Seju sobie stoi, odpala pierwszego ulta Zaja dostaje stuna, no i Seju nagle odpala drugiego ulta i Zaja znowu dostaje stuna. To jest naprawdę mega dobra strategia. Także eliminujemy tutaj ostrą cipkę siedem i w tym momencie jesteśmy w finale. Także zostajemy z Cyberbossem, z X-Carry. No i patrzę, jak on tutaj stoi, żeby w razie czego się ładnie ustawić pod niego. Także planuję w ostatniej chwili zrzucić mu na łeb ceceki. Udaję, że Sejuani stoi, stoi z lewej strony. Coś tam sobie roluje i nagle przestawiam się na prawą stronę. Sejuani oraz Mordekaiser obok, żeby szybko tankował, jak ona się już wywali. I proszę bardzo, rozpoczyna się finał. Sejuani ultuje po raz pierwszy, Ziggs dostaje stuna, w sumie cały stół dostał stuna. I proszę bardzo, ult po raz drugi. Elegancko, na stuniku sobie strzelamy i w ten oto sposób wbijamy pierwsze miejsce w lobby. Zapraszam dzisiaj na streama o szesnastej. Dzięki, że jesteście. Powodzonka w T F T. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.